Witamy ponownie na TrippaTrading. Jestem naprawdę podekscytowany, że mogę dziś podzielić się z Wami czymś niesamowitym, być może najlepszą jednominutową strategią skalpowania. Niezależnie od tego, czy jesteś profesjonalistą, czy dopiero zaczynasz, ta strategia może naprawdę wzmocnić Twoją grę handlową. Zostań z nami do końca, a ja wszystko rozłożę na czynniki pierwsze, zdradzę sekrety i dam kilka fajnych wskazówek. Nie tracąc więc czasu, otwórzmy wykres naszego widoku handlowego. Tak będzie wyglądał nasz wykres handlowy, gdy skończymy konfigurować nasze wskaźniki. Jest to jednominutowa strategia skalpowania, więc zamierzam użyć wykresu Bitcoina w jednominutowym przedziale czasowym, aby wyjaśnić tę strategię. Będziemy używać tych wskaźników dla tej strategii. Zaufaj mi, ta strategia jest łatwa do naśladowania i jednocześnie bardzo dokładna. Szybko przekreślę te wskaźniki, aby móc wyjaśnić ich ustawienia od samego początku. Teraz dodajmy wskaźniki do wykresu. Klikamy na zakładkę wskaźników. Następnie wyszukujemy wskaźnik jednominutowego systemu skalpowania. Następnie wybieramy wskaźnik stworzony przez Bull Trading. Najpierw dodajmy wszystkie wskaźniki, a następnie zobaczymy, jak możemy z łatwością odczytać każdy wskaźnik na wykresie. Drugim wskaźnikiem, który dodamy do wykresu, jest A T R Stop Loss Finder. Wybierzemy wskaźnik stworzony przez Verifit i dodamy go do wykresu. Ostatnim wskaźnikiem, który dodamy do wykresu, jest wskaźnik A D X I D i wybierzemy wskaźnik stworzony przez tego twórcę. To były wszystkie wskaźniki, które dodamy do wykresu. Jest to więc zupełnie inny wykres niż ten, który pokazałem na początku filmu. Zmienimy ustawienia wskaźników, aby zoptymalizować je dla jednominutowych ram czasowych. Przede wszystkim przejdźmy do ustawień A T R Stop Loss Finder. Przejdziemy do zakładki stylu. Teraz odznaczmy pole wyboru tabel A T R, ponieważ nie będziemy ich używać w tej strategii. Przejdźmy teraz do ustawień A T R i zmieńmy mnożnik z jednego i pięciu dziesiątych na dwa i pięć dziesiątych. Widzieliśmy, że profesjonalni traderzy używają osiemdziesiąt pięć setnych, jednak ponieważ handlujemy przy użyciu kryptowalut, zmienimy go na dwa i pięć dziesiątych. Po wykonaniu tej czynności odznaczymy opcję Pokaż linie cenowe. Na koniec zmienimy kolory zarówno górnej, jak i dolnej linii A T R. Przy okazji, jeśli nie masz ochoty na samodzielną analizę cen, możesz dołączyć do mojej bezpłatnej grupy Telegram. Tutaj codziennie dzielę się pozycjami kupna i sprzedaży, które otwieram. Link znajduje się w opisie pod tym filmem. Teraz zmieńmy ustawienia jednominutowego wskaźnika skalpowania. Przejdziemy do zakładki ustawień. Następnie przechodzimy do zakładki Inputs i zmieniamy długość ze stu na osiemdziesiąt osiem.
Teraz przejdź do zakładki stylu. Zmień kolor drugiego słupka na neutralny. Upewnij się, że postępujesz zgodnie z tymi ustawieniami, aby uzyskać lepsze wyniki. Pozostawimy pierwsze trzy opcje domyślne, jednak odznaczymy wszystkie pozostałe opcje. I to będą wszystkie zmiany, które zamierzamy wprowadzić dla tego wskaźnika. Przejdźmy teraz do wskaźnika A D X i D I i zmieńmy ustawienia wskaźnika. Przejdziemy do zakładki stylu i odznaczymy pole wyboru A D X. To samo zrobimy dla poziomu dwudziestego. Na koniec zmienię grubość linii D I plus i D I minus. Możesz to zmienić według własnych upodobań. I to będzie wszystko dla tego wskaźnika. Teraz, gdy wszystkie wskaźniki zostały poprawnie skonfigurowane, zobaczmy, jak te trzy wskaźniki będą ze sobą współpracować, aby stworzyć wspaniałą jednominutową strategię skalpowania. W rzeczywistości jest to całkiem proste. Pierwszym wskaźnikiem, który dodaliśmy do wykresu, jest wskaźnik, który pomoże nam zidentyfikować kierunek trendu. A T R może pomóc inwestorom przewidzieć, jak daleko cena aktywów może się przesunąć w przyszłości. Może to być pomocne przy podejmowaniu decyzji, gdzie ustawić cele stop loss i take profit. Wejdziemy w transakcję, gdy świeca jest zielona, ponieważ wtedy wiemy, że nie jesteśmy na konsolidującym się rynku. Wreszcie użyjemy linii D I, aby określić, kiedy jest dobry czas na wejście w transakcję. Zasadniczo pomaga nam to określić lub przewidzieć trend rynku w przyszłości. Teraz, gdy nasz wykres jest już ustawiony i mamy niewielką wiedzę na temat wskaźnika, którego będziemy używać, przejdźmy do pełnych zasad zawierania transakcji kupna i sprzedaży przy użyciu tej strategii. Jeśli zastanawiasz się, na której giełdzie handluję bitcoinem i innymi kryptowalutami, możesz nacisnąć link pod tym filmem i spojrzeć na Bybit. Na tej platformie możesz łatwo dokonać wpłaty ze swojego konta bankowego i handlować ponad stu pięćdziesięcioma kryptowalutami. Podczas handlu możesz korzystać z dźwigni finansowej do stu razy, aby jeszcze szybciej osiągać zyski. Ponadto możesz użyć układu cztery cen, aby mieć oko na wiele kryptowalut w tym samym czasie. Jeśli również chcesz handlować na tej giełdzie, odwiedź Bybit za pośrednictwem linku pod tym filmem, ponieważ za pośrednictwem tego linku otrzymasz bonus od depozytu do trzydziestu i trzydziestu trzech tysięcznych dolara amerykańskiego. Tak więc wejdziemy w pozycję kupna, gdy zostaną spełnione następujące warunki. Po pierwsze, linia z jednominutowego wskaźnika strategii skalpowania będzie musiała mieć kolor zielony. Musimy również upewnić się, że cena znajduje się powyżej tej linii. Po drugie, wskaźnik A D X I D I musi wystawić nowy sygnał kupna. Odbywa się to za każdym razem, gdy zielona linia przecina czerwoną linię. Wreszcie, poprzednia lub ostatnia świeca również musi mieć zielony kolor. Jeśli wszystkie te warunki zostaną spełnione, wejdziemy w pozycję kupna. Otworzę więc tutaj pozycję kupna. Stop loss umieścimy na dolnej linii A T R. W przypadku take profit będziemy dążyć do jeden pięć krotnego stosunku ryzyka do zysku.
Są to więc zasady zawierania transakcji kupna. Zobaczmy, czy uda nam się znaleźć kolejną transakcję kupna. Pamiętaj, aby najpierw przetestować tę strategię przed użyciem jej w handlu na żywo. Tutaj widzimy, że otrzymaliśmy sygnał kupna na wskaźniku A D X. Linia ta ma również zielony kolor, a rynek znajduje się powyżej tej linii. Wreszcie widzimy, że ta świeca ma zielony kolor. Tak więc, ponieważ wszystkie zasady są potwierdzone, możemy otworzyć tutaj pozycję kupna. Nasz stop loss zostanie ustawiony tutaj, na linii A T R. Stosunek ryzyka do zysku zostanie ustawiony na jeden i pięć dziesiątych. Mam nadzieję, że zrozumiałeś zasady zawierania transakcji kupna przy użyciu tej strategii, a teraz przejdźmy do zasad zawierania transakcji sprzedaży. Jeśli nie chcesz samodzielnie analizować cen, możesz dołączyć do mojej grupy Telegram, aby otrzymywać bezpłatne sygnały kupna i sprzedaży. Link znajduje się w opisie pod tym filmem. Tak więc w przypadku transakcji sprzedaży, najpierw musimy upewnić się, że linia, której używamy do określenia kierunku trendu, jest czerwona. Musimy również upewnić się, że cena znajduje się poniżej tej linii. Po drugie, będziemy musieli sprawdzić linię D i upewnić się, że dostarczony został sygnał sprzedaży. Jest tak w przypadku, gdy czerwona linia przecięła zieloną linię, tak jak tutaj. Wreszcie, poprzednia lub ostatnia świeca musi być czerwona. Ponieważ wszystkie te warunki zostały spełnione, wejdziemy w pozycję sprzedaży. Stop loss umieścimy na górnej linii A T R stop loss. W przypadku take profit będziemy dążyć do jeden pięć krotnego stosunku ryzyka do zysku. Zobaczmy teraz, czy cena osiągnie nasz cel take profit. Przeanalizujmy teraz jeszcze jeden przykład transakcji sprzedaży. Zobaczmy, czy możemy znaleźć inną transakcję. Tutaj widzimy, że czerwona linia wskaźnika A D X przecięła się powyżej zielonej linii, co wskazuje na sygnał sprzedaży. Powyżej widzimy, że mamy czerwoną świecę, a ta linia ma czerwony kolor, a także cena porusza się poniżej tej linii, więc ponieważ wszystkie warunki są spełnione, możemy tutaj otworzyć transakcję sprzedaży. Oczywiście jako traderzy wiemy, że żadna strategia nie jest idealna, a zwłaszcza strategia jednominutowego skalpowania wymaga ścisłych zasad zarządzania pieniędzmi. Zachęcamy do podzielenia się swoimi przemyśleniami na temat tej strategii w komentarzach. Polub ten film i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję za obejrzenie do końca. Do zobaczenia w następnym filmie.